It's the end of an era. Today is the very last day that you can drink in public spaces in Shibuya. As October rolls in, the drinking ban that used to be enforced.
Do you know what's happening in Shibuya, Tokyo right now? Start.
Shibuya is banning outdoor drinking, but you can avoid it with this one trick.
Alcohol on the street is allowed in Japan, but recently Tokyo's Shibuya Ward approves year-round ban on street drinking.
渋谷区は来月1日から渋谷駅周辺地域での
Important updates for Shibuya visitors. PM to
Witam Państwa na Shibuyi, gdzie od kilku dni jest poważna zmiana. Zmiana na miarę Japonii. Zmiana, o której głośno w internecie, jak mogliście zobaczyć na początku tego filmu. Zmiana, która zmieni oblicze Shibuyi. Sprawa jest poważna, moi drodzy. Jak widzicie, w Japonii normalnie można pić na ulicy. Można było, bo w Shibuyi już nie można. Owczarek japoński. No jeśli chodzi ogólnie o ten zakaz picia, to nie jest aż takie dramatyczne, jak większość ludzi myśli, bo trochę clickbait w sumie, nie? Ale chodzi o to, że od 18 do chyba 6 rano, ale jest zabronione picie. Ten zakaz też nie jest na stałe, on jest wprowadzony tylko na rok i głównie chodzi o Halloween w sumie, które się zbliża. Jeśli myślicie, że łamię prawo, po pierwsze jesteśmy w Harajuku, a nie w Shibuyi, a po drugie piję Asahi Zero. Kulturka. A więc powiedzmy o tym, na czym polega ten ban, jak działa, jeśli przyjeżdżacie do Shibuyi, jak uniknąć potencjalnego mandatu. Otóż od 1 sierpnia zakaz picia alkoholu obejmuje ulicę Shibuyi i dotyczy on przedziału czasowego od 18 do godziny 5 rano. Czyli poza tymi godzinami dalej możecie pić alkohol na Shibuyi. No i oczywiście działa w granicach Shibuyi, czyli jak sobie pójdziecie tak jak my teraz do Harajuku, no to nie ma to zastosowania w prawie, więc de facto nie dostaniecie mandatu. My sobie możemy teraz legalnie pić i jest ok. Shibuya jest znana jako takie party district Tokio, czyli taki dystrykt, bo można powiedzieć w sumie no imprezowy, nie? I pytanie, czy wiecie, czy ten ban nam coś zmieni, czy ten ban ubije tą dzielnicę, czy teraz Shibuya zginie. Wiecie, Shibuya była przez wiele lat znana z tego, że był na Instagramie hashtag Shibuya Meltdown i tam postowało się zdjęcia zgonujących ludzi po napojeniu alkoholowym poza swoimi możliwościami. Jednak, no widzicie, czy to się zmieni? Czy ten ban został wprowadzony przez obcokrajowców? Szczerze nie. Zobaczcie, że teraz niedługo zbliża się Halloween i z Halloween na Shibuya zawsze były problemy. No i teraz po prostu wymyślili coś takiego. Możecie napisać, co o tym myślicie. My zaraz się przejdziemy tutaj okolicą, zobaczymy, czy coś się uda złapać, jakieś zjawiska, <laughs> jakieś ciekawostki. Jeśli nie, to po prostu sobie zobaczymy, jak wygląda Harajuku, Shinjuku i tak dalej nocą. No wiecie, jak się hajs z YouTube'a będzie zgadzał, to kupujemy, nie? Jakby ktoś pytał, to jest RX-7. Fajne auto, fajne. Chociaż ja chyba wolę stokowe RX-7, ale przyznam, że Liberty Walk ma swój urok. Zobaczcie, jaka ładna ściana. Fajne graffiti, nie? Szkoda, że ja nie mam ze sobą żadnego markera. Można by było ładnie tu podziałać. Muszę przyznać, że w ogóle unikalny experience chodzenie sobie po Cat Street, czyli mojej ulubionej ulicy w Shibuyi o tej porze, gdzie prawie nikogo nie ma. Niesamowite. A więc, kochani drodzy, idziemy jeszcze na Kabukicho zwiedzić je nocą. Dzisiaj dzień pełen atrakcji. Zobaczymy, jak tam się zachowują ludzie. Ale jest dzisiaj środek tygodnia, więc nie jest to piątek, więc nie powinno być aż tak hardkorowo, no ale zobaczymy. Zapomniałem wam dać update, jak widzicie, jestem prawie cały mokry, ale dzisiaj było 34 stopnie. No ale dobra, chodźmy na Kabukicho. Nie przepadam za tą dzielnicą, ale idziemy.
No i żegnam Państwa w tym materiale. Jesteśmy na Kabukicho, z którego się ewakuujemy, bo nie ma najmniejszego sensu tutaj spędzać większej ilości czasu. Pamiętajcie, żeby nie przychodzić tu samemu i uważać, co kto wam wrzuca do drinka. Dzięki za oglądanie tego materiału i widzimy się w następnym filmie. Piszcie, co sądzicie o zakazie picia na Shibuyi. No i dzięki za oglądanie. Hej.
Sound.